Dzień dobry, kochani, o poranku, jest prawie piąta. Ja chciałam tylko Wam powiedzieć, że często mamy zaburzenia odżywiania i to są napady głodu, to, to jest nieodparta ochota na słodycze i można to wyregulować, to jest do zrobienia, ale potrzeba naszego czasu, konsekwencji. Przede wszystkim po pierwsze posiłki tłuszczowo-białkowe fajnie wyregulują nam metabolizm i te apetyty pomału znikną. Po drugie ruch, ruch reguluje insulinę. I po trzecie wysypianie się, regularne wysypianie się. Wtedy mamy kortyzol na odpowiednim poziomie, nie ma jakichś skoków. I jeżeli wprowadzimy te trzy kluczowe zasady, naprawdę te zaburzenia odżywiania stopniowo zanikną, wyregulujemy sobie fajnie <clears throat> to wszystko i będzie nam łatwiej. Powodzenia, kochani, dobrego dnia.